Patryk, wczoraj byłeś nominowany jako rezerwowy w składzie w Toruniu, ale udało ci się pojechać i powiedz, jak ocenisz swój występ?
Mówimy o wczorajszych zawodach. Tak. Fajnie, no fajne przeżycie. Też taka, że tak powiem, nowe, że tak powiem, wydarzenie dla mnie, gdzie jedziemy w środku zawodów i nagle w 15 biegu jestem nominowany do biegu i nie było najgorzej. Możliwe, że jeśli tych biegów byłoby więcej, to ustawienia w motocyklach byłyby lepsze i mogłoby być lepiej, jednak no, tragedii nie było. No. W biegu półfinałowym ciężko było wyjechać za bardzo z trzeciego toru. Podobny problem miał Niki w biegu finałowym, więc starałem się co mogłem. Później można powiedzieć tylko chodził krawężnik, bo nie polewano toru, nie wiem właśnie czemu. I ciężko było minąć chłopaków z Australii, a wiadomo, dobrze się znają na torze, więc umiejętnie mnie blokowali.
Dzisiaj za tobą kolejna okazja do jazdy w Zielonej Górze. Już tutaj motory są dopasowane w 100% do tej nawierzchni w Zielonej Górze?
Może by tak było, gdyby jednak dzisiejsze problemy z motocyklami miałem straszne, bo straszne to źle <laughs> zabrzmiało, ale po prostu paliły mi się sprzęgła w dwóch motocyklach i najlepiej jeszcze raz bym pojechał ten trening, <laughs> bo za bardzo nic nie wiem, <laughs> czy te przełożenia były dobre, czy nie, bo przez jedno okrążenie motocykl, że tak powiem, dobrze wyłapywał tą przyczepność, a resztę kółek było takie właśnie przez te spalone sprzęgło nie wiadomo jakie i mówię, mógłbym jeszcze raz pojeździć.